Cześć, witajcie. Dzisiaj zaproszę Was na recenzję czegoś, czego jeszcze u mnie na kanale nie widzieliście, mianowicie będzie to radio internetowe od firmy ART. Nowy model, radio kosztujące troszeczkę powyżej 300 zł, mające w tej cenie naprawdę sporo fajnych funkcji. Są też jakieś mankamenty, o nich oczywiście też dzisiaj powiem, nic nie zostanie przemilczane jak zwykle. Cenę dokładną macie w opisie filmu, a tymczasem zaczynamy recenzję, zapraszam. Zanim przejdziemy do konkretów, rzućmy okiem na samo radio oraz specyfikację. Z opakowania dowiadujemy się naprawdę sporo, chociażby to, że mamy tutaj głośnik 3W wbudowany na górze. Nie jest on potężny, jeśli możemy podpiąć po coś lepszego, to polecam. Posłuchajcie go w testach, też więcej o tym powiem. Mamy fajny panel sterowania, mamy też wyświetlacz o przekątnej 3,2 cala, całkiem dobry. Łączność Wi-Fi, możliwość tworzenia playlist, włączanie jednym przyciskiem, połączenie z serwerami takimi domowymi, czyli jakiś serwer NAS, jeśli mamy, czy jakiś serwer medialny, możemy też z tego odtwarzać muzykę. Funkcja budzika, port USB, port AUX i inne ciekawe funkcje. Jak tutaj slogan mówi, setki polskich stacji, tysiące z całego świata. Faktycznie jest tego naprawdę ogrom, to za chwilkę zobaczycie. I mamy same parametry, jeśli kogoś ciekawią technikalia, to sobie rzućcie okiem, mamy też wymiary, wagę, obsługiwane formaty, chociażby niezbyt ciężki. Mamy od spodu dość dobre stópki, które trzymają go na miejscu. Bardzo ładna obudowa. Tutaj widać akurat moment klejenia na spodzie, ale zobaczcie, ta okleina wygląda naprawdę elegancko, naprawdę fajnie. Od góry 3W niewielki głośnik przeciętnej jakości. Nie powiem, że jakiś zły, ale też rewelacyjny nie jest. Front niestety błyszczące tworzywo, więc lepiej za dużo nie dotykać, bo zostawimy ślady palców. Mamy też wyświetlacz, pokrętło regulacyjne, też nawigacyjne, bo też służy jako przycisk. Przyciski, które działają tak. No, powiem Wam, że ani dobrze, ani źle, po prostu działają, klikają w miarę ok. Czego zabrakło w zestawie, to pilota chociażby przydałby się, szczerze powiedziawszy. Z tyłu mamy resztę, czyli przełącznik on-off, zasilanie, potrzebuje to radio oczywiście stałego zasilania i połączenia Wi-Fi, niczego więcej. Wyjście line-in, czyli żeby zastąpić ten głośnik wbudowany czymś powiedzmy lepszym, po prostu podłączyć do jakiejś wieży czy do głośników, do czegokolwiek. AUX, czyli port wejściowy, możemy tutaj muzykę z telefonu czy chociażby z jakiejś MP3 bezpośrednio do tego radia przesłać i wykorzystać po prostu to jako głośnik i to samo przy pomocy portu USB. Tak więc moim zdaniem generalnie radio jest ładne, eleganckie, niewielkie, a zaraz zobaczycie więcej. Ok, radio się małą chwilkę włącza.
Ja przygaszę, żebyście lepiej widzieli ten cały panel. O właśnie. Łączy się z siecią. Trwa to dosłownie kilka sekund normalnie, jeśli mamy dobry zasięg. W piwnicy mam niestety bardzo słaby, więc to czasami tutaj wypada dłużej, ale już się coś łączy, ok. I teraz powinno zacząć grać. Dobra, radyjko sobie leci.
Wartą to przy rozpalaniu grilla wykorzystują kogo?
Regulacja głośności.
Outsourcowałem ten problem, wiesz, nauczony doświadczeniem, podchodziłem Sebastiana, powiedziałem zrób i Sebastian zrobił. Ja dostarczam mięso, on dostarcza paliwo.
Mamy oczywiście też tutaj podpowiedzi, jakie radio, jaki wykonawca i tak dalej. Kąty widzenia są powiedzmy dość dobre, chociaż jak patrzymy od boku troszeczkę przekłamane kolory są. Przycisk nawigacyjny klikamy sobie i już możemy pokrętłem tutaj szukać też lewo, prawo mamy wyjście, stacje, stacje lokalne, ostatnie stacje ulubione, możemy dodać do ulubionych, dodatkowe usługi. Od razu, moi drodzy, uwaga co do regulacji głośności, przynajmniej na tym głośniku standardowym. Zdaniem moim i mojej żony, słuchaliśmy razem, testowaliśmy to radio. Na trzecim poziomie jest troszeczkę za cicho, a na czwartym jest już troszeczkę zbyt głośno, a potem jest jeszcze głośniej.
Back with another one of those block rocking beats.
Powiem Wam ogólnie na ten 3-watowy głośniczek radio gra głośno, nie zawsze czysto, powyżej połowy głośności, czasami niestety rzęzi. Głośniczek nie jest aż tak mocny właśnie, żeby tak głośno to grało, natomiast zobaczycie, posłuchacie też za chwilę, jak to gra na głośniku zewnętrznym. W każdym razie, jak widzicie, zmiana tutaj tego radia jest po prostu dziecinnie prosta. Klikamy, łączy się i radio gra. Przechodzimy szybko w tryb standby i pojawia się zegar. Albo taki klasyczny, albo elektroniczny możemy ustawić, też jest data. I jak zostawimy to w spokoju, o właśnie, pojawia się pogoda, mamy ustawione tutaj godzina, temperatura i tak dalej. I to się będzie przełączać. Zobaczcie, mamy kolejne dni chociażby i potem szczegółowo kolejne dni. Są też informacje finansowe chociażby, też można to ustawić, tak więc fajnie. No i jak mamy już wszystko skonfigurowane raz, wystarczy standby nacisnąć i radio bardzo szybko wraca. Widzicie, nie było żadnego łączenia, wyszukiwania, buforowania, dosłownie 3 sekundy i jest. Następnie jest przełącznik Mode, czyli przerzucamy się pomiędzy innymi portami. Łączność z serwerami mediów, widzi jakie serwery można się połączyć i od razu odtwarzać z tego muzykę. Jest też aplikacja, pokażę Wam na smartfony, też daje radę. USB I wracamy na radio. Mamy listę ulubionych, jest 5 pozycji do wypełnienia. Dimmer oczywiście ściemnia nam ekran, jest taka funkcja nocna, żeby nie raziło w oczy, jak gdzieś stoi blisko łóżka. Funkcja sleep, czyli widzicie tutaj łóżeczko, 15 minut, 30 i tak aż do 180 i wyłączamy. Alarm. Mamy dwa budziki, dżemka, głośność, ustawiamy wszystkie funkcje, parametry, czyli funkcja dla śpiochów. No i takie ogólne menu też mamy, centrum medialne z playlistami, informacje, zobaczcie chociażby jakieś tutaj notowania akcyjne, giełdowe, pogoda dla różnych krajów, dla miast też poszczególnych, informacje o systemie i ustawienia ogólne. I fajna rzecz też, to jest dość głęboko zakopane, ale jest korektor, czyli możemy sobie tutaj dźwięk troszeczkę stuningować do różnych gatunków muzyki, czyli chociażby uwydatnić soprany czy basy. Mamy tryb płaski, chociażby tryb wiadomości, gdzie bardzo wyraźnie po prostu słychać mowę. Więc jeśli chodzi o to menu, chyba wszystko Wam tutaj pokazałem, co moim zdaniem jest ważne. Większość funkcji widzieliście zresztą, jest tego naprawdę sporo. Mamy też zasięg sieci, jak mówiłem, tutaj w piwnicy jest bardzo słaby. Jak na górze to testowałem na poddaszu, to miałem praktycznie pełny zasięg, bo tam jestem blisko tego routera. A tutaj i tak dobrze, że odbiera na takim słabym zasięgu radio gra przede wszystkim czysto. Radio internetowe cechuje się tym, że dopóki jesteśmy w zasięgu stabilnego łącza Wi-Fi, to radio nie przerywa, nie trzeszczy, bo nie jest to radio na antenkę, tylko cyfrowe, więc nie ma prawa nawet. Ok, w zestawie nie ma co prawda pilota, ale pilotem może być każdy smartfon czy tablet przy pomocy aplikacji Air Music Control. Aplikacja, jak widzicie, daje nam tutaj obraz dokładnie taki sam jak na tym radiu, czyli takie same ikonki mamy i dostęp do tych samych funkcji. Na dole lista ulubionych i zmienia nam się od razu tutaj na radyjku to samo, co robimy tutaj, czyli szukamy sobie ulubione, wchodzimy, Radio SK, cyk, łączy się i gra.
Genialnie, bardzo dziękuję i oczywiście postaram się osiągnąć poziom bardzo
Mamy regulację głośności, która niestety jest bardzo nieprecyzyjna, ponieważ jak przesuniemy na połowę, radio już ryczy bardzo głośno, na maksa nie polecam.
Czołem, tu Pirowski. Wiecie, jaki mam pomysł?
Tak więc regulacja jest, ale jest nieprecyzyjna.
W końcu rzucić to wszystko i na kilka dni wyjechać.
Ale dobra, zawsze mamy jakąś opcję. Mamy centrum medialne, czyli odtwarzanie z serwera NAS chociażby, czy właśnie z USB.
Euro i na Black Red White przedstawia.
Coś sobie spróbujemy odtworzyć, mam jakąś muzykę na pendrive'ie. Ok, włączyłem pendrive'a, zobaczymy, czy coś tam się otworzy.
Tylko do White. Dziękuję, że tworzysz Poznań Serbska 9 oraz 8.
Ok, jest lista. Mam tylko dwie piosenki, dobra, ale są. Chwilę czekamy na odczyt.
No i muzyczka leci z USB, nie ma problemu. Teraz podepniemy sobie AUX-a pod komputer, podłączę to radyjko. Ok, w aplikacji wybieramy AUX. Odpaliłem cokolwiek z YouTube'a, jakiś tam miks utworów. Macie reklamę akurat przed odtwarzaniem. No i słychać, że dźwięk idzie z tego głośnika. Czyli zrobiliśmy po prostu sobie z tego wyjście. Ok, mamy jeszcze taki tryb pilota. Ciekawie. O, to jest lepsze, moi drodzy, bo możemy tutaj precyzyjniej sterować głośnością, więc fajnie. Też funkcję sleep chociażby włączyć. No tak, więc to już jest lepsza opcja. Wyłączamy tu, standby, aplikacja się wyłącza. Włączamy apkę jeszcze raz i radio powinno się włączyć razem z nią. Powiem Wam, że aplikacja jest kapryśna, wielokrotnie próbowała się połączyć z tym radiem, nie udało się, po resecie radia w końcu weszło, więc czasami mogą być tam jakieś problemy. I możemy oczywiście też z telefonu naszego tą muzykę sobie odtwarzać. Troszeczkę lepiej jest z tą aplikacją, ponieważ tutaj to szukanie tym pokrętłem no trochę trwa, jakby nie było, a na smartfonie sobie szybko przeszukamy, wchodzimy, Polska Pop, kolejne radia sobie przeczesujemy bardzo szybko, dużo szybciej niż na tym tutaj wyświetlaczu, więc to jest akurat dobre, to się sprawdza. Mamy też radio DAB oczywiście. Tak więc tak wygląda ta aplikacja, jak Wam się bez problemu połączy z radiem, nie będzie wypluwało żadnych błędów, to generalnie jest ona dość funkcjonalna, dość fajna. Ok, wcześniej Wam narzekałem trochę na głośnik 3W, dźwięk jest ok, ale bez rewelacji. A co się stanie, jak podłączymy to radio na głośnik zewnętrzny, chociażby pod Marshalla, model Acton 40W, głośnik zasilany z sieci. Odpalamy radio internetowe, ulubione, dobra, niech będzie SK. No i co się okazuje? Dźwięk jest faktycznie lepszy, ale leci i z Marshalla, i z głośnika radiowego. Taka ciekawostka, jak nie chcecie szukać aplikacji, to możecie prosto z wyświetlacza zrobić sobie zdjęcie do iOS-a i do Androida i sobie od razu ściągnąć. Nie widzę nigdzie opcji, żeby po prostu ten głośnik wewnętrzny tego radia wyłączyć, a żeby dźwięk szedł tylko na głośnik zewnętrzny. No trudno. No dobrze, radio ma kilka mankamentów, a raczej rzeczy, które mogłyby być tutaj zrobione lepiej. Przede wszystkim w tej cenie radio to mogłoby mieć jakiegoś malutkiego pilota, chociażby do zmiany stacji, do zmiany natężenia dźwięku i chociażby do przechodzenia w stan czuwania. Przydałoby się to, co prawda jest możliwość używania smartfona do przesyłania dźwięku, natomiast ten smartfon nie zawsze jest pod ręką, nie zawsze możemy korzystać z aplikacji wtedy, kiedy chcemy. Taki pilocik mały byłby fajnym usprawnieniem zestawu. Druga rzecz, głośnik 3W wbudowany, który nie twierdzę, że jest zły, bo jest całkiem niezły, ale spotykałem się z głośnikami Bluetooth kosztującymi po 200 zł, czyli mniej niż to całe radio, gdzie jakość tego dźwięku, jakość tych głośników wbudowanych była po prostu lepsza. Tak więc jest ok, ale mogłoby być lepiej. I trzecia rzecz, do której się przyczepiłem w teście, to regulacja głośności pokrętłem. Szczególnie chodzi mi o trzeci, a czwarty punkt tej regulacji, gdzie na trójce, moim zdaniem, nie tylko moim, też żony, która to radio testowała, słuchała razem ze mną, na trójce jest za cicho, na czwórce jest już za głośno. A dalej jeszcze mamy przecież wiele skoków. Tak więc ta regulacja jest taka zbyt dynamiczna, zbyt skokowa. Moim zdaniem mogłoby to zostać troszeczkę lepiej rozwiązane pod względem natężenia właśnie tego dźwięku, używania tego pokrętła. No i może co jeszcze mi się nie podoba, to błyszczący front, czyli ten taki błyszczący plastik. Nie lubię po prostu tego tworzywa. Poza tym same zalety. Reszta obudowy bardzo ładna, bardzo fajna okleina MDF, tak więc wszystko jest tutaj ok. Bardzo dużo funkcji w głośniku, niezły wyświetlacz, duży, czytelny, możliwość wyświetlania tam chociażby nazw stacji radiowych, jakiś grafik pogody, informacji biznesowych, naprawdę mnóstwa rzeczy. Do tego mamy oczywiście kilka trybów łączności Wi-Fi, do tego też wejście na pendrive, co może być oczywiście przydatne. AUX też się przydaje, no i możemy po prostu, jeśli nie jesteśmy zadowoleni z tego głośnika, podłączyć pod coś lepszego, na przykład pod jakąś wieżę, czy pod jakiś inny system stereo, który mamy i uzyskać z tego radia naprawdę dużo lepszą jakość dźwięku niż na podstawowym 3-watowym, no niewielkim jakby nie było głośniczku. No i największa zaleta, tysiące, naprawdę tysiące stacji, setki polskich stacji i takich stacji, gdzie mamy tylko i wyłącznie muzykę nieprzerywaną niczym, ale też takich tradycyjnych jak chociażby Radio SK, którego w Poznaniu tutaj u mnie bardzo dużo się słucha, ale tu mamy radio, które nigdy nie trzeszczy, nie gubi zasięgu i tak dalej. Jedyne, co może się stać oczywiście, jeśli mamy jakiś zanik internetu w domu, to oczywiście radio przestanie grać. To jest naturalne. Radio internetowe poprzez Wi-Fi się komunikuje, więc jak coś się z internetem stanie, na przykład wyłączą prąd, siądzie router, no to tego radia chwilowo nie mamy. Ale to jest chyba oczywiste. Wtedy zostaje nam tylko przejść na konwencjonalne, klasyczne radio. Tak więc biorąc pod uwagę jakieś tam niewielkie mankamenty, takie rzeczy, do których można się troszkę na siłę przyczepić i ogromną ilość zalet, to radio jest naprawdę dobre, naprawdę myślę, że warte swojej ceny i w testach po prostu bardzo miło mnie zaskoczyło. Dlatego przyznaję temu produktowi rekomendację i myślę, że jeszcze troszeczkę z niego będę korzystał, bo całkiem przypadło mi do gustu. I na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!